30 maja bieżącego roku był wyjątkowym dniem dla naszej szkoły. O godzinie 10 nastąpiło uroczyste otwarcie kompleksu boisk sportowych, o 17 odbył się piknik rodzinny na tym obiekcie. Impreza była jednym z działań projektu szwajcarskiego Zapobieganie nadwadze i otyłości oraz chorobom przewlekłym poprzez edukację społeczeństwa w zakresie żywienia i aktywności fizycznej, w którym nasza szkoła bierze udział. Przybyłych licznie na piknik rodziców, uczniów i nauczycieli powitał pan dyrektor Sławomir Zdunek.
Kompleksu sportowego. A teraz chciałem, abyśmy wspólnie, uczniowie, rodzice, grono pedagogiczne spotkali się na pikniku rodzinnym. Przygotowaliśmy wiele atrakcji, tak przynajmniej nam się wydaje, wiele konkurencji sportowych. Życzę w tym momencie wszystkim miłej zabawy. Na początek program przedstawi pan Smolarz.
Witam również Państwa serdecznie. Na początek zaprezentujemy zdolności wokalne, aktorskie i taneczne uczniów naszej szkoły. Jako pierwsza wystąpi w występie wokalnym Dominika Małyska.
I know there's something in the wink of your smile. I get the notion from the look in your eyes. Yeah, love by the love, but the love falls apart. Your little piece of heaven turns to dark. Listen to your heart when he's calling to you. Listen to your heart. There's nothing else you can do. I don't know where you're going, and I don't know why. Listen to your heart before you tell him goodbye. Sometimes you wonder if this fight's worthwhile. The precious moments are all lost in the night. Yeah, slipped away, nothing is what it seems. Ain't no belonging to your dreams. Listen to your heart when he's calling to you. Listen to your heart. There's Nothing else you can do. I don't know where you're going, and I don't know why. Listen to your heart before you tell him goodbye. Voices with one to be heard. So much information, where you can be the one. The savage magic, the beauty was king. When love was wilder than the wind. I don't know where you're going, and I don't know why. Listen to your heart before you tell him goodbye. Listen to your heart. I don't know where you're going, and I don't know why. Listen to your heart before you tell him goodbye.
Dziękujemy bardzo Dominice. Teraz przed nami zaprezentuje się kabaret, będzie to sketch. Występują Przemysław Podolski i Damian Malaca.
Szyperowski, ile razy mam ci powtarzać? Na rękach, nie na głowie. Dzisiaj zajęcia będą na macie, to znaczy macie piłkę i grajcie.
Ale strzał!
O!
Dzień dobry!
Dzień dobry.
Ja do pana.
Pani do mnie? A no to panan do nóżek.
Całuję rączki.
No, przyszłam w sprawie mojego syna w nauce.
A jak nazwisko syna?
Tak jak moje.
To znaczy?
Babuch.
Babuch? Pani jest matką Romka Babucha?
Tak.
No by się pani wstydziła.
Ale o co chodzi? W domu mówił, że chodzi.
No chodzi, chodzi, jak pokraka i do tego cały czas na wagary.
Tomasz.
I ma nieopanowane minimum programowe.
Mi. A czego nie umie?
No czego nie umie? Szpagatu nie umie. I do dzisiaj ma nieopanowany skok przez kozła.
No proszę, a jak się gówniarza w domu pytam, to zawsze mówi, że nigdy nie ma nic zadane. Nigdy. Jak ja już pasa zdejmę, ja przyłożę w tyłek zaraz.
Tak, tak, stać! Tył wzrot, zbiórka w dwuszeregu. Kto wygra mecz?
Polska!
Kto wygra mecz?
Polska!
Kto wygra mecz?
Polska, Polska, Polska!
Bardzo dobrze. Kto na ostatnich mistrzostwach strzelił najwięcej bramek?
A, to ten! Wiem, co ma inicjały WC. Klozet!
Ale ja się pytam z Polaków.
A, dla Polski! Gadocha!
Może i Gadocha.
Aha, zgadłem!
Ale i tak nie zda.
Co, nie zda?
Nie zda.
Jak to nie zda?
Normalnie, nie zda.
Z WF-u nie zda.
Nie zda!
I co, to już? Nie ma żadnego ratunku.
A co ja, gop jestem?
Kop, to może nie, ale pan taki wysportowany, umięśniony, to może byśmy razem coś poradzili, co?
<laughs> Radził, nie radził, no osobności może by i poradził. No to skoro pani odrabia za niego prace domowe.
A skąd?
<laughs> A stąd, skoro pani pisze za niego wypracowania.
A skąd?
<laughs> A stąd, no to może by pani tak na osobności zaliczyła ze mną skok przez kozła. <laughs>
Trochę podparty, ale zaliczyłam.
Babuch, co ty oszalałeś? Za własną matkę się przebierasz!
A co miałem zrobić, sorze?
No to teraz, babuch.
Wiem, wiem, wszystko wiem. Zabierasz papiery i wynocha ze szkoły.
Nie no, zaliczę ci, ale pod jednym warunkiem.
Dobra, pod jakim?
Będziemy... Musisz przekopać krzewy, stąd dotąd. Będziemy sadzić krzewy.
Dobra, zrobi się.
Dziękujemy naszym chłopcom z kabaretu. A teraz w utworze z repertuaru Anny Jantar wystąpi Paulina Skoczylas.
Było to temu z rok, było w maju. Pachniał bez róż i wrzeszcz w całym kraju. A pewien pan, miły pan z Amsterdamu, powiedział wprost: ty moją bądź, droga Aniu. Skoro świt, ja i ty wyjeżdżamy. Mam swój dom tam, gdzie są tulipany. A będziesz tam, miła, mą pierwszą damą. Dlatego dziś mą musisz być, droga Anna. Baju, baj, baju, baj, proszę pana. Ja nie jestem taka pierwsza, lepsza Anna. Znam ten styl, znam ten kit już na pamięć. A czego pan chce, poskarżę się mojej mamie. Lecz ten pan w oczach miał łzy prawdziwe. Ten łez sznur leciał mu w kufel z piwem. Pachniał bez róż i wrzeszcz w całym kraju. A on tak wciąż: ty moją bądź, droga Aniu. Baju, baj, baju, baj, proszę pana. Ja nie jestem taka pierwsza, lepsza Anna. A znam ten styl, znam ten kit już na pamięć. A czego pan chce, poskarżę się mojej mamie. Baju, baj, baju, baj, proszę pana. Ja nie jestem taka pierwsza, lepsza Anna. Znam ten styl, znam ten kit już na pamięć. A czego pan chce, poskarżę się mojej mamie. Baju, baj, baju, baj, proszę pana. Ja nie jestem taka pierwsza, lepsza Anna. Znam ten styl, znam ten kit już na pamięć. A czego pan chce, poskarżę się mojej mamie.
Dziękujemy bardzo Paulinie. Teraz zapraszam uczniów Katarzynę Ozon, Patryka Skoczylasa oraz Jakuba Blicharskiego. Będzie to sketch numer 2.
Mariusz, chodź no.
Już biegnę, tato! No, wiesz, co masz robić.
No, zobaczysz starego w akcji. Będę agresywny.
Się na nią i ratujesz swojego synka, żeby zdał.
Ja już sobie z nią porozmawiam. Pokażę jej, co to znaczy nieugięty charakter. Zagryzę ją, dowalę jej, będę tym.
Fuliero!
No, no, no.
No, cicho. To ta jędza, co się na mnie wzięła. I w dodatku stara.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dlaczego Mariusz dostał jedynkę z wypracowania?
Proszę pana, to było najgorsze wypracowanie, jakie w życiu czytałam. Dawno takich bredni nie widziałam.
Matą.
W słowie który Mariusz popełnił 7 błędów i to w dodatku ortograficznych.
Co? Co? Popełniłeś 7 błędów w słowie który? Przecież słowo, które ma 5 liter.
No, dodałem dwie i wyszło, o, 7.
Proszę pana, ja się długo zastanawiałam, co zrobić z tą pracą, aż w końcu wysłałam ją do Komisji Języka Polskiego. I wie pan co? Tam 10 osób przerwało urlop, żeby w trybie nagłym wrócić do pracy.
Mój własny syn z mojego własnego domu, a taki matą. Z domu, w którym na honorowym miejscu leży piękne wydanie pana Mateusza.
Pana Mateusza, to może ja zacytuję fragment jego wypracowania.
Dobrze.
Hemingway nie był kobietą, a już na pewno nie krzyżakiem.
Krzyżakiem?
Chyba nie.
Nie było Bogdana ze Zbyszkowa, tylko Zbyszko z Bogdańca.
No dobrze.
To ci się upiekło.
No ale autor tego zdania, ręka tego człowieka była zimna jak ręka węża. Proszę pana, ten człowiek powinien się smażyć w piekle.
Co? Co? Ręka tego węża? Mariusz, ty napisałeś w ogóle!
Tato, nie pamiętasz, przecież sami to dyktowałeś. Ręka tego człowieka jest zimna jak ręka węża. I jeszcze chipsy kazałeś mi przynieść.
Mariusz, cicho, jak ona to usłyszy, to wyjdę na idiotę.
Przepraszam, że się wtrącę. Mariusz może mieć poważne problemy z przejściem do następnej klasy.
Błagam, może jakaś poprawka albo coś w stylu, no błagam.
No nie wiem, nie wiem.
To jest bardzo zdolny chłopak. No ale no jakoś tak wyszło, no pewnie w dzieciństwie za dużo na basenie przebywał i mu się mózg rozmiękczył.
No dobrze, no więc Mariusz, w następnym tygodniu przepytam cię z dziadów.
Z czego?
Z dziadów Sienkiewicza.
Przecież dziadzie napisał Krasicki.
A, no.
Mickiewicz.
Tak, ja osobiście dopilnuję, żeby Mariusz wymienił z imienia i nazwiska wszystkich dziadów Mickiewicza i wszystkich dziadów w mieście.
No dobrze, no wie pan co? Ja go przepuszczę. Tylko żebym nie musiała pana więcej oglądać.
Jest, mówiłem, że się uda.
Po części artystycznej przyszedł czas na klasowe konkursy sportowe. Uczniowie wraz z wychowawcami i swoimi rodzicami wzięli udział w 11 konkurencjach przygotowanych przez nauczycieli wychowania fizycznego. Sprawdzono także trwałość sztucznej trawy na boisku piłkarskim, rozgrywając mecz pomiędzy uczniami a połączoną reprezentacją rodziców i nauczycieli. W trakcie trwania pikniku mogliśmy obejrzeć też wystawę plakatów wykonanych przez wszystkie klasy w ramach konkursu Zdrowy Talerz, propagującego urozmaiconą w warzywa i owoce i inne cenne składniki codzienną dietę i jej pozytywny wpływ na zdrowie człowieka. Kto chciał powspominać historię, mógł pooglądać przygotowane przez panią Ewę Abramek kroniki szkolne. Swoje stanowisko miała także spółdzielnia uczniowska Karmelka, która serwowała pyszną lemoniadę. Był też przygotowany przez panią Małgorzatę Wysoczyńską kącik kosmetyczny, z którego co pewien czas wychodziły Spidermany i inne dziwne, ale sympatyczne stworki. Na zakończenie imprezy podsumowano i ogłoszono wyniki konkursu na plakat Zdrowy Talerz i klasowych konkursów sportowych. Najbardziej wysportowioną klasą okazała się trzecia C z dorobkiem 92 punktów. Drugie miejsce zajęła klasa trzecia A, uzyskując 81 punktów, a trzecie klasa druga A z 79 punktami. W obu konkursach pamiątkowe dyplomy wręczyli pan dyrektor Sławomir Zdunek oraz pani wicedyrektor Anna Rzezak. Wszyscy uczestnicy pikniku świetnie się bawili. Wspólna zabawa uczniów, rodziców i nauczycieli pozytywnie wpłynęła na integrację społeczności szkolnej. Była doskonałą okazją do aktywnego i pożytecznego spędzania czasu wolnego.